Witam Was. Dziś powiemy sobie o meczu Legii z Dinamem, z Dinamem Zagrzeb. No to mecz zakończył się wynikiem jeden zero dla zespołu z Chorwacji. I niestety, bo tu naprawdę Legia pokazała, że umiał grać w piłkę i tu nie było laga do przodu czy coś, tylko konstro, konstrolo, kon... Przepraszam, że mogę źle mówić, ale założyli mi bloczki na zębach i dzisiaj mi się trochę sepleni wszystko. Więc no, konstrulo, konstruowali akcję i pokazywali, że potrafią, a nie jak było w pierwszym meczu, że to było jedna wielka yy, kopanina według yy, Le, yy, po stronie Legii, że to było yy, trochę, to znaczy w dzisiejszym meczu też było wie, o, wiele chaosu, ale było widać, że jest plan na ten mecz i tyle. Yy, Legia przeważała ten mecz, powiem tak otwarcie. Według mnie Legia grała lepiej dzisiaj. O, może nie o wiele lepiej, ale yy, no przegrali, ale nie ma wstydu, nie ma słynnego euro w pierdzielu i możemy się cieszyć, bo to jest zero wstydu. Dziś naprawdę na wielki plus znów Bartosz e, Slisz, bo chłopak, co pracował w defensywie i ofensywie, no. Ale więc, no są, no ogólnie cała Legia na plus jest. Zapatruję się y, pozytywnie na mecz czwartej rundy kwalifikacji. Miałem, no zapatruję się pozytywnie i Legia do boju. Ale teraz mm, chcę was y, przeprosić, bo miałem nagrać mecz Ślą- o Śląsku Wrocław i Rakowie Częstochowa, jak grali w czwartek, ale no, nagrałem filmy me- o Messim te sezony, z którego nie jestem zadowolony, ale też dokończę go któregoś czasu.
Ale mecz Śląska i Rakowa po prostu ocenię w czwartek lub w piątek. Jak po prostu ocenię ich dwumecz i tyle, nie że jeden mecz, jak ostatnio ciągle było tylko dwa mecze na raz i porównam dwa mecze do siebie. I myślę, że to może się udać i to może być bardzo ciekawe. No i to chyba tyle na dziś. No, jestem dumny z naszej Legii i tyle. No. Siema.